Gospodarze. Gostomski w bramce, dalej 19 Edmundson, 77 Szymański, 44 Sangre, 20.
No ktoś, na kim można oprzeć atak swojego zespołu.
Oto skład Wisły Kraków, Letkiewicz w bramce, 25 Jaro.
Klucz to będzie utrzymanie piłki w środku pola, ale też odbiór w środku pola. To jest piłkarz, który potrafi to zrobić. Pamiętamy też w ostatnim meczu, potrafi dać taką asystę drugiego stopnia. To jest ktoś, kto swoim odbiorem szybko może przenieść ustawienia się odpowiedniego w defensywie przy tym stałym fragmencie gry, nie brać tego ryzyka straty gola po własnym błędzie.
Giannis Kiakos, dobre dośrodkowanie, poprzeczka po strzale Angela Rodado. Kiakos. Bartosz Jaroch. Jaroch! Brawo Gostomski.
O, wydawało się, że ta piłka będzie grana do Baeny na prawą stronę, bo po pierwszym przyjęciu gdzieś w boczny sektor.
Giannis Kiakos. O, szansa Wisły, gol! 1-0, Angel Rodado.
Drugi stały fragment gry. Pierwszy, pamiętają Państwo, uderzył Rodado w poprzeczkę. Teraz zgranie Zwolińskiego zamyka drugi z tych groźnych, o których Michał już kilka razy wspominał, że grają w ustawieniu właśnie jeden blisko drugiego. No tutaj zamknął raz jeszcze Rodado fantastycznie tą stronę boiska. Bez większych problemów. Tym razem strzelił, oddał strzał, po którym Gostomski nie miał prawa.
Na razie dobrze Grek wygląda w tym meczu. Pierwsza połowa hitowego starcia 14. kolejki Betclic pierwszej ligi za nami.
Tutaj w Płocku jest.
Wisła.
Po minutach, które Michał przygotowałeś i mówiłeś, o ile w Ekstraklasie ma jedna i druga drużyna rozegrane z piłkarzy na boisku, to też jest.
No to zaraz powiem.
Natomiast w grze po pierwszej połowie absolutnie nie powiedziałbym, że tutaj aż tylu piłkarzy grało z przeszłością w Ekstraklasie, bo tej jakości było bardzo mało. Na zespoły, które mają tą przeszłość ekstraklasową i tej jakości będzie troszeczkę więcej. Jakość Wisła Kraków pokazana w dwóch przypadkach. Przede wszystkim stały fragmenta gry. Dwa bardzo dobre dośrodkowania. Pierwszy strzał Rodado poprzeczkę, drugi oczywiście gol po zgraniu Zwolińskiego. Od Wisły też oczekujemy troszeczkę,
Psuj w ich miejsce Piotr Krawczyk i Przemysław Misiak. A tymczasem Kiakos. Rodado, słupek i jeszcze tam dobitka. Baen niecelna. Będzie rzut.
który dałby remis tutaj w Płocku.
Giannis Kiakos, Rodado! Rodado! 2-0.
Raz jeszcze Kiakos, raz jeszcze Rodado. No tutaj ta para nam się wysunęła ewidentnie na liderów tego spotkania, liderów Wisły Kraków. Mówiliśmy o tym, że Kiakos dzisiaj chce dać tutaj zaakcentować trenerowi, że jego osoba tutaj też może być bardzo poważnie brana pod jakby rozstrzyganie 3 na.
Środkiem teraz gospodarze.
No tutaj druga żółta kartka, tak.
Kartka jest czerwona. Jest czerwona, bo to jest druga żółta kartka dla Igbekeme.
No to jest też problem Wisły Kraków. Wiemy z przekroju całego sezonu, ile razy już zawodnikiem, który dotknął piłkę, był właśnie Zwoliński. Sędzia <laughs> oczywiście boczny też to widział dokładnie, dlatego to Wisła będzie z Krakowa wykonywała.
No właśnie tutaj, na Pojezierzu Dobrzyńskim.
Błąd. Zobaczmy, Wisła ma przewagę 3 na 2.
Zwoliński, Zwoliński, Tamas Kiss 3-0! Ależ piękny strzał zewnętrzną częścią stopy Węgra.
To się nazywa wejście z ławki rezerwowych. Moment tutaj wykorzystany, no błąd prosty. Zobaczymy, czy tą akcję będziemy mogli zobaczyć od początku, jak Wiślacy z Płocka no po przyjęciu piłki no sprawili prezent tutaj, ale z tego prezentu...
Ale nie będzie rzutu karnego. VAR zastanawiał się i szybciutko sprawdzał, czy było zagranie ręką. Gol! Piotr Krawczyk!
No właśnie, to jest ta jakość, o której miałem przy stałych fragmentach gry dzisiaj. I z tego również skorzysta Wisła Płock. Na zamknięciu podobna bramka, nie aż tak bardzo, ale mimo wszystko zgrana piłka po dośrodkowaniu na zamknięciu wchodzi w środek bramki Krawczyk. I w Wiśle Płock, i w Wiśle Kraków rezerwowi dzisiaj zdobyli po jednym golu i Krawczyk na osłodę, można powiedzieć, no, tego przykrego dnia dla kibiców Wisły Płock.
Koniec!
Ci zdobyli gola, ale czy ten gol osłodzi kibicom? Raczej nie.